Siemaneczko, witam Was na kolejnym odcinku z naszego symulatora siły i słuchajcie, ogarniemy sobie dzisiaj otwieranie naszych nowych eventowych jajek, ale nim to zrobimy, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i pamiętajcie, lecimy codziennie z odcinkami, odcinki codziennie o godzinie dwunastej, najwięcej z poślizgiem do godziny czternastej. W tych godzinach będą odcinki, sorki teraz dwa dni nagrywałem, ale robiłem trochę ogarnięcia programów, komputerów, systemu, wszystkiego, więc lecimy teraz już codziennie z odcinkami, więc już na najbliższe dni mam ogarnięte odcinki, a my mamy przygotowanych, słuchajcie, ponad dwanaście tysięcy jajek. Jest to prawie pół miliona robuxów. E, także oczywiście ja tych robuxów nie wydałem. Te jajeczka, słuchajcie, zdobyłem poprzez rozwalanie tego oto bossa, e, naszego tutaj e, szarka. E, niestety z Krakenem troszkę jeszcze nam brakuje, ale mam nadzieję, że jak otworzymy te wszystkie jajka, dostaniemy lepsze pety. Na tą chwilę nasze pety wyglądają tak, że najlepszy ma e, niespełna tysiąc trzysta mocy, najgorszy, którego używam, e, ma dziewięćset siedemdziesiąt cztery. I słuchajcie, kupiłem troszkę petów, na tą chwilę to wygląda tak, e, pisaliście ile może być maksymalnie, ja mam trzydzieści dwa, nie mogę więcej dokupić petów. Mój plecak ma na czterysta dwadzieścia, więc będziemy starać się otwierać tych jajek dosyć sporo. Zobaczymy, ile nam to wyjdzie. Będziemy robić sobie małe pauzy, będziemy spotykać się po jakimś czasie. E, na tą chwilę mogę otwierać tylko po trzy jajka, ale ja będę, słuchajcie, będę się doskakiwał do gierki, będę ogarniał ją, będę usuwał te pety, te pety i te pety. Będziemy zostawiać dopiero omegi te dwie. Myślę, że te myfiki przy tej mocy, one nam w ogóle nie będą potrzebne. Więc będziemy widać, widzieć się co godzinę, zobaczycie ile jajek zdążę otworzyć w godzinę i ile nam wypadnie razy ten i ten oto pet. Mam nadzieję, że tych wypadnie nam chociaż ze trzy. Zobaczymy, ile nam się tego uda. Naprawdę jego moc jest naprawdę mega wielka, więc będziemy widzieć się co godzinę na skrótach. Pokażę Wam, jak to wszystko będzie wyglądało. Co do ligi, tak to wygląda, że na tę chwilę jestem siódmy. Mam nadzieję, że uda nam się wbić pierwszą piątkę, zdobyć tego oto fajnego pecika. Ja lecę, słuchajcie, otwierać. Co do naszych plecaków, mam kupione największe, więc zobaczymy, ile to wyjdzie. I jeszcze taka e, małe sprawdzenie. Teraz słuchajcie, e, na klika e, nie pokazuje mi. Zawsze wcześniej mi pokazywało, coś się zepsuło. Ile dostaję mocy, teraz na to chwilę nam no, niestety nie pokazuje. Więc słuchajcie, lecimy i ja wam dam znać, czy to się opłaca, czy się po prostu tych jajek na przykład nie opłaca kupować. Ja lecę, słuchajcie, otwieramy, otworzymy sobie tam jakieś pierwsze trzy jajeczka. Zobaczymy, o, jakiś myfik poleciał, ale niestety myfików nie zbieramy, dopiero od omegi w górę, a czy w górę, obydwie omegi, może tak. Ja lecę otwierać, jest dwudziesta pierwsza czterdzieści, widzimy, widzimy się za godzinę o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści, e, także miejcie e, twardo zaciśnięte pięści, trzymamy kciuki, zobaczymy, co będzie za godzinę. Cześć.
Siemaneczko, witam Was, słuchajcie, po godzinie jest dwudziesta druga czterdzieści. E, Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, lecimy po kolei ze wszystkim. Słuchajcie, jak wygląda po godzinie, co w ogóle jest ciekawego w tej grze. E, najciekawsze jest to, że ta gra ma dwie rzeczy. Jedną z nich to jest oczywiście pay to win i to jest totalnie ta gra pay to win mega, a drugie to jest to, że ta gra ma więcej błędów niż normalnie ja włosów chyba na głowie, a ich trochę nawet mam, e, bo zobaczcie, jak to wygląda. Mam plecak na czterysta petów, na tą chwilę mam dwa i pół tysiąca petów, otworzyłem prawie dwa i pół tysiąca jajek, e, zostało nam ich około dziewięć i pół tysiąca, dziewięć tysięcy sześćset nawet dokładnie, e, także te, nie wiem, idzie ponad plecak, jakoś to dziwnie wygląda. E, oczywiście tego Titanica, Ninja, Ninja Krakena nie zdobyłem żadnego. E, co do, słuchajcie, co do tych, e, naszych wiewióreczek, zdobyłem je dokładnie pięć. Trzy podstawowe, jedną w goldzie, jedną w voidzie. Tą oczywiście podstawową możemy zrobić sobie na, e, Huge'a. Mamy osiem pięć pięć, jeden jeden czterdzieści, osiem pięć pięć. Tak to wygląda. Zrobimy sobie Equip Best, e, Craft All. Najpierw skraftujemy sobie może wszystko. E, niech tam trochę tutaj ten plecak się pomniejszy. Zobaczymy Craft All, Craft All, e, Equip Best. Dobra. Tak to mniej więcej wygląda. Czy któryś w ogóle pet? Tak, ta nasza wiewióreczka, e, fioletowa Omega Void nam się założyła. E, także jakiś tam użytek na razie mamy, chociaż no nie jest to super dobrze. Liczyłem, że troszkę lepiej nam to pójdzie. Tak to mniej więcej wygląda. Ona jest sobie tutaj w kąciku. Fajnie wygląda, bo nie jest taka standardowo fioletowa. Chociaż oczywiście jak ją walniemy sobie później, mam nadzieję, że i tak jakoś tam kolor zmieni. Chociaż taki kolor mi się troszkę bardziej podoba, ale słuchajcie, e, szczerze nie chce mi się tak bawić po trzy, po trzy, po trzy. Ogarnijmy to, przyspieszmy to, zróbmy sobie razy osiem niestety, ale, e, pay to win działa jak pay to win, e, więc lecimy, słuchajcie sobie, e, z tym, będzie trochę szybciej, e, bo naprawdę dosyć długo, długo, długo to trwa. E, wyrzucimy na razie to. Myślę, że tutaj nic już innego ciekawszego nie ogarniemy. Autorebirthy, e, nam niepotrzebne, Magic Eggi za drogie, e, więc na tą chwilę <clears throat> tak to sobie, słuchajcie, zostawimy te peciki, też odpuszczam pięć tysięcy robuxów, kogoś się nieźle pod-, pogrzało, ale oczywiście jak ktoś sobie kupi ich dużo, no to ma to totalnie, e, totalnie, totalnie pay to win. Ale dobra, e, na tą chwilę, słuchajcie, tak to wygląda. Możemy teraz lecieć po ósem, po osiem, tak to wygląda mniej więcej przy otwieraniu ośmiu, albo i nie wygląda. E, dziewięć, pięć, osiem, dziewięć, dobra, to się otwiera, ale tyle widzimy. E, tyle widzimy, że nic nie widzimy. Tak to wygląda przy, przy ósemce. Nie wiem, czy tu w ogóle coś nam leci. Mamy, e, trzysta siedemdziesiąt dziewięć, to jest co ja mówię z tymi po prostu, e, niestety błędami w tej grze jest ich tak dużo, e, że widzicie sami, że dosłownie nic nie widzicie, ale rośnie nam, mamy plus, e, plus osiem petów, więc nam rośnie, no to E, zaufamy tym razem, słuchajcie, że te pety się pokazują, że te pety tutaj gdzieś, gdzieś lecą. E, ja sobie tutaj gdzieś odpalę później, żeby zobaczyć, czy nam jakiś kraken poleciał. E, więc niestety razy osiem nie zobaczymy, jak to wygląda. E, możemy sobie poklikać, zobaczymy w ogóle, jaki będzie efekt za pół godziny, godzina dwudziesta druga czterdzieści dwa. Słuchajcie, robimy malutką przerwę. Ja do Was wracam za jakieś trzydzieści minut do godziny, zobaczę po prostu, jak to szybko gdzieś otwierało. E, póki co, e, do zobaczenia już za chwilę, zobaczymy dziewięć i pół tysiąca jajek do końca. Oczywiście próbujemy dropnąć tego oto krakenika, e, także czekamy, zobaczymy za chwilę się, cześć. Siemaneczko, witam po kolejnej godzinie, jest za piętnaście dwunasta już w nocy. E, i teraz słuchajcie, bo nie cały czas mi otwierało, bo przez pewien moment wyrzuciło z gry, był jakiś update, update prawdopodobnie błędów, e, bo już teraz zobaczcie, jak otwieramy osiem jajek, normalnie nam się pokazuje osiem jajek, wszystko działa. E, otworzyło mi jakieś pięć tysięcy jajek teraz. E, no niestety mogłoby ich otworzyć więcej, nie wiem, jak długo mnie nie było w grze, e, bo nie, nie, nie kontrolowałem cały czas. Co do petów, cztery tysiące dwieście, tak to wygląda. O matko, czekajcie, niech ja to przewinę, bo nawet nie patrzyłem. E, z tego co widzę, no niestety dalej Titanica nie ma. E, co my tutaj mamy, słuchajcie, sk-, mieliśmy jedną wiewiórę, ja mamy drugą wiewiórę fioletową. E, tu mamy jakieś zwykłe wiewiórki, tutaj ta gold, która raczej była. E, no kilka tych wiewióreczek nam poleciało, ale niestety no nie jest tego zbyt wiele. E, zrobimy na razie craft all. E, niech trochę to nam ogarnie, słuchajcie, te pety, bo tutaj jest ich za dużo, nie jestem w stanie tego ogarnąć. Później te wszystkie pety, no, e, niestety pójdą do śmietnika, bo one mi totalnie nie będą potrzebne. E, tak to mniej więcej teraz wygląda. Czy coś użyliśmy? Tak, użyliśmy, e, Ninja, naszą e, wiewiórę w wersji Omega Void Big. Big, nie jest ona, nie jest to jeszcze huge, ale jest ona big. E, nie ma powiedziane, ile ich jest, e, także e, tak to wygląda. Najlepszy był tysiąc dwieście, teraz jest tysiąc siedemset. E, dodatkowo użyliśmy zwykłą wiewiórę, słuchajcie, w wersji e, huge, ona ma tysiąc sto czterdzieści, mamy jedną też fioletową. E, to coś tam nam te peciki tutaj, słuchajcie, dają, ale dalej jest słabo, dalej jest słabo, bo słuchajcie, zostało nam pięć tysięcy siedemset jajek, nie mamy dalej Krakena, także słuchajcie, no robimy, myślę, jakieś czterdzieści minut i mam nadzieję, że w końcu skończymy otwieranie tych jajek i zobaczymy, e, czy Krakenik nam poleci. Także widzimy się za czterdzieści minut, za piętnaście, dwunasta, mniej więcej około w pół do pierwszej się widzimy. E, do zobaczenia za chwileczkę, e, i czekamy, co z tego będzie. Słuchajcie, jesteśmy w końcu, jesteśmy na końcu naszego już odcinka, mamy już w końcu zero jajek, chwilkę mi się przesnęło, <laughs> dokładnie jest godzina trzecia dwadzieścia. Te jajka otworzyły się szybciej, ale niestety gdzieś tam na sekundkę mi się przysnęło i, i, i przebudziłem się, mówię, dobra, idę szybko zobaczyć. Także słuchajcie, jesteśmy, nie patrzyłem jeszcze, e, tak to wygląda, mniej więcej tak wyglądają moje pety. Czekajcie, już szybciutko E, przewiniemy sobie do góry, zobaczymy, jak to tu będzie wyglądało. E, mniej więcej tak to wygląda od góry. Widzę, mamy, słuchajcie, krakena, chociaż jest krakenik. E, widzę, że chyba tylko jeden, ale wiecie co, szybciej będzie niż nim, tak sobie przepatrzymy, trochę tych wiewiórek tutaj też jest. E, szybko sobie przerzucimy, e, skraftujemy sobie wszystko. Zobaczymy, ile nam się tego wszystkiego skraftuje. E, trochę tych petów tutaj jest, będzie trzeba ich dużo, dużo, dużo usuwać. E, o matko, dobra, dużo się skraftowało jeszcze, także będzie szybciej. E, craft, craft. Dobra, nie ma. Equip Best i słuchajcie, e, Ninja Kraken jest nasz jedna sztuka, e, półtora tysiąca, słuchajcie, ich jest dostępnych, więc jest spoko, nie jest ich aż tak dużo, więc fajnie, że mamy jednego, chociaż ponad dwanaście tysięcy jajek tak naprawdę byśmy mieli kupować za Robuxy, pół miliona Robuxów, e, dla jednego pecika. E, słabo, ale dobra, fajnie, mamy, słuchajcie, tyle, tyle jest ważnego. E, dwa duże mamy nasze wiewióreczki, e, w wersji fioletowej, jedna, e, złota, tak to mniej więcej teraz wygląda, także słuchajcie, jest, jest super. Mamy trochę polepszone, chociaż mówię, no jak dla mnie, no tyle jajek, to tak dość słabo. Gdzie jest ten nasz kraken, słuchajcie? Eee, tutaj, tu z boku, dobra, myślałem, że po prostu on będzie znacznie większy, nawet w wersji podstawowej, ale widzę, jest on taki dosyć malutki. Tak to wygląda. Także słuchajcie, e, dwanaście tysięcy dwieście jajek otworzonych. Dajcie znać, jak tam u Was, ile wyście wydropili, czy w ogóle dropnęliście go póki co. Dzięki bardzo, do zobaczenia na kolejnym odcinku. E, póki co, cześć.